Posłuchajcie mnie teraz bardzo uważnie. To, co zaraz ujawnię, to coś, co doprowadza wiele kobiet do szału. Niektóre już napisały do mnie: natychmiast to usuń. Mężczyźni nie powinni o tym wiedzieć. I właśnie dlatego to mówię. Istnieje ukryty psychologiczny schemat, który kobiety stosują wobec mężczyzn i który działa bez zarzutu od tysięcy lat. Powód, dla którego wciąż działa, jest prosty. Nikt o nim nie mówi. Kobiety unikają wspominania o nim, ponieważ kiedy w końcu zrozumiesz ten schemat, ich wpływ na ciebie natychmiast się załamuje. A większość mężczyzn nigdy tego nie rozumie, ponieważ są zbyt zajęci byciem przez niego kontrolowanymi, by dostrzec, co się naprawdę dzieje. Marek Aureliusz, jeden z najpotężniejszych mężczyzn w historii, napisał coś, co idealnie pasuje do tej sytuacji. Wszystko, co słyszymy, to opinia, a nie fakt. Wszystko, co widzimy, to perspektywa, a nie prawda. I bracie, to, co kobiety deklarują, że pragną, a to, co faktycznie w nich wzbudza pociąg, to dwie zupełnie różne rzeczywistości. I wolą, żebyś pozostawała w rozterce. Wiem, co sobie teraz myślisz. Brzmi to jak gorzka, toksyczna gadka. Ale zostań ze mną, bo to, co zaraz wyjaśnię, to nie emocje. To udokumentowana psychologia, behawioryzm, rozpoznawanie wzorców. A kiedy to dostrzeżesz, nie będziesz mógł tego odzobaczyć. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz to dostrzegać wszędzie. W swoim obecnym związku, w poprzednich i w niemal każdej interakcji z kobietami. Oto, co zrobimy. Przeprowadzę cię przez to krok po kroku. Pokażę ci dokładny mechanizm psychologiczny, którego kobiety używają, by wywołać obsesję u mężczyzn. Wyjaśnię, dlaczego działa tak intensywnie. Pokażę ci, jak go rozpoznać, gdy jest na tobie wykorzystywany. A co najważniejsze, pokażę ci, jak całkowicie się na to uodpornić, stosując starożytne zasady stoickie. To może być niekomfortowe. Możesz czuć się defensywnie lub zdenerwowany. To normalne. Prawda zazwyczaj irytuje, zanim cię wyzwoli. Ale jeśli wytrwasz do końca, twoje rozumienie randek i związków całkowicie się zmieni. W końcu zobaczysz zasady gry jasno. A kiedy już je zrozumiesz, będziesz mógł zdecydować, czy grać, czy odejść. Zaczynajmy. Oto wielki sekret. Sekret, którego kobiety nigdy nie chcą, żebyś poznał. Gotowy? Kobiety nie budują atrakcyjności, traktując cię dobrze. Tworzą obsesję, traktując cię niekonsekwentnie. Pomyśl o tym przez chwilę. Naprawdę daj temu spokój. Kobieta w twoim życiu, która traktuje cię stale dobrze, zawsze dostępna, zawsze miła, zawsze responsywna. Co czujesz do niej? Prawdopodobnie komfortowo. Może doceniasz, może nawet jesteś wdzięczny, ale obsesyjnie? Czy sprawdzasz telefon co pięć minut, czekając na jej wiadomość? Czy odtwarzasz w myślach rozmowy?
Czy ciągle o niej myślisz? Prawdopodobnie nie. Ale ta druga kobieta, ta, która jednego dnia jest ciepła, a następnego lodowata. Ta, która w poniedziałek pisze długie akapity, a w czwartek odpowiada jednym słowem. Ta, która w realu okazuje głębokie uczucie, ale przez kolejne dni jest zdystansowana. Ta kobieta uzależniła cię do szpiku kości. Analizujesz każdą interakcję. Zastanawiasz się, co zrobiłeś źle. Rozpaczliwie próbujesz odzyskać tę wersję jej osoby, która sprawiała, że czułeś się wspaniale. I tu jest sedno sprawy. To nie jest przypadek. To nie są wahania nastroju. To nie jest dezorientacja. To pewien schemat. I jeśli go nie rozpoznajesz, to on cię teraz kontroluje. Psychologia dowiodła tego w dziesięcioleciach badań. Nazywa się to przerywanym wzmocnieniem. Dlatego automaty do gry uzależniają. Dlatego media społecznościowe uzależniają. I dlatego kobiety niespójne czują się magnetycznie. Oto jak to działa. Kiedy nagrody pojawiają się regularnie, jak wypłata, mózg się adaptuje. Staje się normalne, przewidywalne, nieekscytujące. Ale kiedy nagrody przychodzą nieprzewidywalnie, czasami je dostajesz, czasami nie, twój mózg zaczyna szaleć, próbując rozgryźć schemat, próbując zapewnić sobie nagrodę, próbując zagwarantować sobie, że dostaniesz ją następnym razem. Ta niepewność rodzi obsesję. Dokładnie to samo dzieje się, gdy kobieta okazuje uczucia nieregularnie. Kiedy okazuje ciepło, dopamina uderza. Czujesz się niesamowicie, a potem nagle staje się odległa, zimna, niedostępna. I nie wracasz tylko do normy, spadasz poniżej normy. Czujesz niepokój, niepokój, stres. Zaczynasz o niej myśleć bez przerwy, zastanawiając się, co się zmieniło, odtwarzając w pamięci każdą wiadomość w poszukiwaniu wskazówek. A to emocjonalne załamanie sprawia, że gonisz za nią. Piszesz więcej, starasz się bardziej, stajesz się bardziej dostępny, przekraczasz własne granice. A wszystko dlatego, że jesteś uzależniony od odzyskania haju, który ci dała, a potem ci go odebrano. Stoicy ostrzegali przed tym tysiące lat temu. Epiktet nauczał, że żaden mężczyzna nie powinien być rządzony przez rzeczy, na które nie ma wpływu, zwłaszcza emocje innych ludzi. Ale większość mężczyzn robi na odwrót. Oddają swoją władzę, pozwalając, by niestałość kobiety dyktowała ich stan emocjonalny. I oto, co czyni to tak podstępnym. Większość kobiet nie robi tego nawet świadomie. Nie siedzą tam i nie planują manipulacji. To instynktowne. Czegoś nauczyły się metodą prób i błędów.
Zauważyli, że mężczyźni, których traktują zbyt dobrze, tracą zainteresowanie, podczas gdy mężczyźni, których traktują niespójnie, popadają w obsesję. Więc schemat powtarza się naturalnie. Dostępny, niedostępny. Czuły, zdystansowany. Ciepły, zimny. Daj haj, odbierz go. A ponieważ ta formuła działa od czasów starożytnych, kobiety nie chcą, żeby mężczyźni ją rozumieli. Bo kiedy ją dostrzeżesz, kiedy naprawdę rozpoznasz ten schemat, natychmiast traci swoją moc. Pozwól, że pokażę ci, jak ten schemat wygląda w rzeczywistości, żebyś mogła go natychmiast zidentyfikować. Jeśli masz do czynienia z kobietą, która wprawia cię w zakłopotanie i obsesję, zauważysz co najmniej kilka z tych objawów. Pierwszy rytm gorąco-zimno w jednym tygodniu jest tobą zauroczona. W następnym zdystansowana i krótka. Ta nagła zmiana wywołuje zamęt, a zamęt wywołuje obsesję. Druga strategiczna niedostępność. Po udanej randce lub głębokiej rozmowie następują godziny, a nawet dni ciszy. Twój mózg wpada w panikę, próbując zrozumieć, co zrobiłeś źle. Trzecie. Emocjonalne resetowanie. Otwierasz się emocjonalnie, ona odpowiada ciepło, a potem zachowuje się, jakby nic się nie stało. Wkładasz dwa razy więcej wysiłku w odbudowanie relacji. Cztery. Susza uwagi. Poświęca ci uwagę, a potem ją odwraca i skupia gdzie indziej. Nagle jej uwaga wydaje się cenna i gonisz za nią. Pięć. Wyzwalacz porównywania. Ona mimochodem wspomina o innych mężczyznach, aktywując twój instynkt rywalizacji. Sześć. Mieszane sygnały. Jej słowa mówią jedno, jej czyny mówią coś zupełnie innego. Ta niespójność zmusza cię do analizowania i zadawania pytań. Wszystkie te taktyki mają jedną wspólną cechę – niepewność. A niepewność to najbardziej uzależniająca siła psychologiczna znana ludzkiemu mózgowi. Marek Aureliusz powiedział: to, co stoi na drodze, staje się drogą. Przeszkoda, którą ona tworzy, jest tym, za czym gonisz. Dlatego inteligentni, odnoszący sukcesy mężczyźni tracą rozum dla kobiet, które źle ich traktują. Nie chodzi o to, że kobieta jest wyjątkowa. Po prostu mężczyzna jest uzależniony od schematu. Tymczasem kobieta, która dobrze go traktuje, wydaje się nudna, przewidywalna, łatwa. Bierze ją za pewnik. To brutalna prawda o ludzkiej psychologii. Teraz pokażę ci, jak się uwolnić. Zrozumienie schematu to tylko pierwszy krok. Musisz wiedzieć, jak się uodpornić. Krok jeden. Rozpoznaj schemat. Przestań szukać wymówek. Jeśli jest niestała, przyznaj to. Świadomość przerywa manipulację. Krok dwa.
Kiedy się oddala, nic nie rób, nie goń, nie naprawiaj, nie zadawaj pytań. Dyscyplina emocjonalna daje ci władzę. Krok trzy. Dopasuj się do jej energii. Nie więcej, nie mniej. Dostosuj się dokładnie do jej wysiłku. To chroni twoją inwestycję i często sprawia, że ona goni. Krok cztery. Zbuduj życie większe niż ona. Miej cele, przyjaciół, misję, sens. Kiedy twoje życie jest pełne, jej niestałość traci na znaczeniu. Krok pięć. Ustal jasne standardy. Powiedz jej, że potrzebujesz stałości. Większość mężczyzn nigdy nie odważy się tego powiedzieć, bo boją się ją stracić. Ale nie możesz stracić czegoś, co nigdy nie było stabilne. Oto stoicki model, który na stałe cię uodporni. Zasada jeden. Kontroluj tylko to, co możesz, swoje wybory, swoje standardy, swoje granice, nie jej zachowanie. Zasada druga. Nie potrzebujesz tego, czego nie możesz kontrolować. Jeśli potrzebujesz jej uwagi, aby czuć się stabilnie, to ona cię posiada. Zbuduj życie, które wypełni cię od wewnątrz. Zasada trzy. Jasno zobacz rzeczywistość. Przestań wierzyć słowom. Wierz w czyny. Spójność ujawnia prawdę. Niespójność ujawnia wartość. Zasada cztery. Utrzymuj standardy bez względu na wszystko. Jeśli niespójność jest przeszkodą, traktuj ją jak przeszkodę. Nie idź na kompromis, bo jesteś samotny lub w związku. Kiedy zinternalizujesz te zasady, kobieca niespójność nie będzie mogła cię już dotknąć. Ale bądź ostrożny. Kiedy przestaniesz reagować, może nasilić niespójność. Mocniej, goręcej, zimniej. To się nazywa wybuch wygaszenia. To ostatnia próba wciągnięcia cię z powrotem w cykl. Jeśli pozostaniesz niereaktywny, wydarzy się jedna z dwóch rzeczy. Ona stanie się konsekwentna. Albo odejdzie, by znaleźć kogoś, kim łatwiej będzie manipulować. W każdym razie wygrywasz, ponieważ kobieta, która polega na grach psychologicznych, nie jest kimś, kogo chcesz w swoim życiu. Istnieją kobiety zdrowe emocjonalnie. Kobiety, które komunikują się jasno, są konsekwentne, bo im zależy, cenią szacunek bardziej niż manipulację. Ale nie spotkasz ich, gdy będziesz zajęty obsesyjnym rozmyślaniem o niespójności. Kiedy odmawiasz udziału w grze, automatycznie odpychasz manipulatorów i przyciągasz kobiety, które spełniają twoje standardy. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Kobiety tworzą obsesję poprzez strategiczną niespójność. Ciepło, zimno, teraźniejszość, dystans, przywiązanie, wycofanie. To wyzwala w mózgu przerywane wzmocnienie i tworzy uzależnienie silniejsze niż stałe uczucie.
Większość mężczyzn żyje w pułapce tego cyklu, myśląc, że są zakochani, podczas gdy tak naprawdę są uzależnieni. Stoicy dali nam już antidotum. Kontroluj to, co możesz. Oderwij się od tego, czego nie możesz. Widź jasno. Utrzymuj swoje standardy. Twórz własne życie. Kiedy ona się oddala, pozostajesz twardo, stąpasz po ziemi. Kiedy jest niespójna, dopasowujesz się do jej energii albo odchodzisz. Kiedy twoje standardy zostają naruszone, odchodzisz bez dramatu. Zrób to, a staniesz się odporny. I dlatego kobiety, które wykorzystują niespójność, nigdy nie chcą, żeby mężczyźni poznali te prawdy. Teraz już wiesz. Pozostaje tylko jedno prawdziwe pytanie. Co z tym zrobisz? Czy będziesz dalej grał w grę, której celem jest kontrolowanie ciebie emocjonalnie? A może całkowicie zrezygnujesz z gry i zbudujesz coś prawdziwego z kobietą, która nie potrzebuje psychologicznych sztuczek, żeby utrzymać twoją uwagę? Wybór należy do ciebie, bracie. Wybieraj mądrze. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, podziel się nią z innymi, którzy mogą uznać ją za wartościową. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień. Twoje wsparcie podtrzymuje tę podróż i pomaga nam dostarczać Ci więcej przemyślanych, poruszających duszę treści. Dziękujemy za oglądanie, za poświęcony czas i za Twoje otwarte serce. Niech Twoje relacje zawsze będą pełne szacunku, ciepła i prawdy.